Cześć, ja mam na imię Róża, ze mną dzisiaj ćwiczy Helenka <laughs> i Maja. <laughs> Okej, my mamy dla Was pięć ćwiczeń. Mamy dwadzieścia sekund pracy, dwadzieścia sekund przerwy. Mam nadzieję, że jesteście po rozgrzewce, tak jak i my jesteśmy gotowe do pracy. Teraz powiemy o pięciu ćwiczeniach, które dzisiaj wykonamy. Pierwsze to mamy walka z cieniem. Drugie ćwiczenie to są nożyce, czyli popracuje nam brzuch. Trzecie ćwiczenie to mamy w leżeniu tyłem wznosy bioder w górę. Czwarte ćwiczenie to jest przysiad w szerokim rozkroku. I ostatnie, piąte ćwiczenie to są podskoki z unoszeniem kolan. No dobra, to co? Będziemy chyba zaczynać, co? Dobra, jesteście gotowe dziewczyny? Zwarte i gotowe do pracy. Mam nadzieję, że wy też. W takim razie mamy pierwsze ćwiczenie, walka z cieniem. To będziemy musiały pracować tutaj mocno rękoma, można sobie dodać jakiegoś kopniaka, tak? No dobra, to w takim razie zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Okej, to lecimy dziewczyny. Walczymy z cieniem, robimy uniki, kopnięcia mocne. Dawajcie dziewczyny, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Walczymy z wrogiem i jeszcze. A masz, a masz, tak jest, dawajcie dziewczyny. I jeszcze. Podskoki dziewczyny, pracować na nogach, pracować na nogach, pracować, pracować. Cały czas ręce pracują. Nie przestajemy. Jeszcze mamy tylko trzy, dwa, jeden. Okej, dobra. Pierwsze ćwiczenie z głowy. Przechodzimy do drugiego ćwiczenia, czyli pracuje, popracuje nam brzuch. To co dziewczyny, kładziemy się na podłogę. Dobra, kładziemy się na podłogę. Głowa i ręce leżą. Albo głowa jest na podłodze, albo uniesiona. Nogi idą do góry. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Jedziemy. Nogi pracują proste, nogi w kolanach dziewczyny. Proste nogi, proste nogi. Brzuch pracuje. Jak tam? Trudne ćwiczenie? Trudne, trudne, ciężkie, co? Jak tam, Maja? Dobrze? Dajesz radę? Dajesz radę. Dawajcie dziewczyny jeszcze tylko pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej. No dobra. To kolejne ćwiczenie, trzecie. Zostajemy dziewczyny na podłodze. Trzecie ćwiczenie to mamy wznosy bioder w górę. Okej. Dobra, kładziemy się na podłogę, nogi mamy ugięte w kolanach, ręce wzdłuż ciała, głowa sobie swobodnie leży i będziemy unosić biodra za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy dziewczyny. Mocno do góry biodra, napinać pośladki w górze. Dawajcie, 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 tak jest. Jak tam? Jak idzie? Dobrze? Łatwe ćwiczenie, co?
Tak.
Okej, dobra, jeszcze. Uuu. Szybko dziewczyny, mocno spinać nogi, spinać, spinać pośladki. Jeszcze mamy trzy, dwa, jeden. Okej, los. Dobra, idziemy na górę.
Dawaj, Maja, na górę. Teraz mamy czwarte ćwiczenie, czyli szerokie przysiady. Dobra, szeroko nogi, palce na zewnątrz, dziewczyny. Albo ręce na biodra, albo ręce będą przed sobą. Dobra, zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Mogą być. Dobra, dziewczyny, szeroki przysiad. Szeroko nogi, plecy proste, barki ściągnięte, wyciągnąć szyję i jedziemy. Mocno tak samo w górze pośladki napinać, nogi nam pracują jak tam. Halo, halo, ok? <laughs> Dobra. <laughs> Jeszcze tylko pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, ok. No i co? Ostatnie ćwiczenie, chyba najtrudniejsze z tego wszystkiego. Yy, no to mamy podskoki i na zmianę kolanko idzie do góry. Dziewczyny, działamy w tempie, jak, najma- jak najszybciej, na maksa, bo to ostatnie ćwiczenie i później będziemy odpoczywać. No, uwaga, trzy, dwa, jeden, zaczynamy, dziewczyny, podskoki. Raz jedna noga, raz druga. Dawajcie, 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 dawajcie. Ostatnie dwadzieścia sekund pracy i zaraz będziemy odpoczywać. Kolano do góry, podciągać to kolano do góry, podskakiwać na tych nogach. Dawajcie jeszcze. Uuu, jak tam? Dacie radę, wytrzymacie jeszcze trzy, dwa, jeden. No i luz. Okej, dobra dziewczyny, świetna robota, piąteczki. Piąteczki. Wuu. Jeszcze raz. <laughs> Dobra. Jeżeli macie siłę, to wykonajcie tę serię jeszcze raz i na koniec nie zapomnijcie o rozciąganiu. Dzięki, papa. Machamy dziewczyny, machamy, machamy, machamy.